Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Klubu Genealogicznego Centrum Dialogu Drzewo Życia. Inicjatywa Klubu Genealogicznego wyszła z Centrum Dialogu im. Marka Edelmana w Łodzi i organizowana jest we współpracy z Towarzystwem Genealogicznym Centralnej Polski, Archiwum Państwowym w Łodzi oraz Żydowskim Instytutem Historycznym w Warszawie. W poprzednim odcinku zapoznaliśmy się, w jaki sposób rozpocząć badania genealogiczne, od czego zacząć, z kim, w jaki sposób porozmawiać i jak zbierać te podstawowe informacje. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Państwu na temat podstawowych pojęć genealogii, o tym, jakimi słowami się posługujemy, zapisując zebrane wyniki i jakie słowa mogą być dla nas ważne przy opracowywaniu i zbieraniu danych genealogicznych. Zapraszam. Prowadząc badania genealogiczne, możemy trafić na wiele różnych słów i pojęć, które nie do końca wydają się na pierwszy rzut oka jasne. Teraz chciałbym opowiedzieć na temat tych podstawowych pojęć, które będą nam niezbędne przy prowadzeniu badań genealogicznych i niezbędne przy zapisywaniu wyników badań, które uda nam się osiągnąć. Pierwsze słowo, które warto poznać, choć które na pewno Państwo już znają, jest to pojęcie rodu. Ród to są osoby złączone wspólnotą krwi. Będziemy poszukiwać swoich przodków właśnie w ramach naszego rodu. Ród składa się z rodzin, czyli tych podstawowych komórek, a rodzina to są oczywiście rodzice oraz ich dzieci. Relacje, które zachodzą pomiędzy dwiema osobami, które zawarły związek małżeński i które posiadają wspólne dzieci, nazywamy koicją. Ta relacja to jest właśnie koicja. Natomiast stosunki pomiędzy rodzicami i ich dziećmi, dziadkami i wnukami w genealogii nazywamy filiacją. Oczywiście w poszukiwaniach genealogicznych będziemy starali się odnaleźć najstarszego znanego przodka, czyli protoplasty, bo to jest tak nazywa się ta osoba, której wszyscy genealodzy poszukują, a my nazywamy się probantami. Probant to jest osoba, która stanowi centrum badań genealogicznych, to jest osoba, dla której właśnie sporządza się wywód przodków. Jak Państwo wiedzą, zapewne każda rodzina składa się z krewnych i powinowatych. Warto jest znać te pojęcia. Krewni to są oczywiście wszyscy członkowie rodziny połączeni wspólnotą krwi, stąd sama nazwa. Krewni to są rodzice z dziećmi, rodzeństwo, dziadkowie, czy rodzeństwo rodziców, czyli wszystkie osoby, tak jak powiedziałem, które mają połączone są wspólnotą krwi. Można być krewnym w linii prostej albo w linii bocznej.
Krewni w linii prostej to oczywiście wywodzący się jeden od drugiego, a krewni w linii bocznej to oczywiście osoby, właśnie rodzeństwo chociażby rodziców. Powinowaci to jest też bardzo ważne pojęcie. Powinowatymi są członkowie rodziny, którzy należą do niej dzięki koicji, czyli dzięki zawarciu związku małżeńskiego. Przy okazji mowy o krewnych i powinowatych warto też zaznajomić się z dwoma pojęciami dotyczącymi pokrewieństwa, czyli pokrewieństwo po kądzieli, czyli to jest relacja genealogiczna, która określa krewnych i powinowatych ze strony matki, i po mieczu, czyli relacja genealogiczna, która określa krewnych i powinowatych ze strony ojca. Nasi rodzice i przodkowie w języku genealogii nazywani są wstępnymi, czyli ascendentami. Warto też to pojęcie sobie zanotować. Innymi słowy, to są wszyscy przodkowie, dzięki którym jesteśmy na świecie, to są nasi wstępni. Nasze dzieci, nasze wnuki, nasi potomkowie to tak zwani zstępni, czyli descendenci. Tutaj jest bardzo ważne zapamiętanie tej różnicy między ascendentami a właśnie descendentami. To są podstawowe pojęcia, które warto zanotować, jeżeli prowadzi się badania genealogiczne. Oczywiście tutaj też warto jest zaznajomić się ze wszystkimi określeniami różnych krewnych i powinowatych, czyli na przykład dziadek, pradziadek, teść, teściowa, szwagier, szwagierka. Ale myślę, że te pojęcia już są w normalnym życiu oswojone w większości z Państwa. Bardzo dziękuję za wysłuchanie kolejnego spotkania w ramach cyklu Klubu Genealogicznego Centrum Dialogu Drzewo Życia. Przypominam, że Klub Genealogiczny jest inicjatywą zorganizowaną przez Centrum Dialogu imienia Marka Edelmana w Łodzi we współpracy z Towarzystwem Genealogicznym Centralnej Polski, Archiwum Państwowym w Łodzi i Żydowskim Instytutem Historycznym w Warszawie. W kolejnych odcinkach będę starał się Państwu przybliżyć, również z moimi rozmówcami, różne aspekty genealogii, prowadzenia badań genealogicznych w oparciu o film, który zaprezentowaliśmy na samym początku, czyli tych podstawowych kroków badań genealogicznych. Zapraszam do oglądania Klubu Genealogicznego Drzewa Życia. Dziękuję, do zobaczenia.